Witamy, witamy.
Hej!
Tą ścieżką dochodzimy zawsze przez ten mostek
Na giełdę.
na targ staroci w Bytomiu.
Dokładnie.
Pogoda.
No niezbyt... Chociaż...
Jechaliśmy dwa razy, padało. Mam nadzieję, że się utrzyma.
No.
Na razie jest sucho.
Jest fajnie, nie jest gorąco, jest fajnie na razie, tak jest spoko.
Także polowanie czas zacząć. Lecimy po stoiskach.
Lecimy.
Skrzynia na skarby. Dzień dobry. Ile taka rzeźba z zegarem? Tak? A to mnie zainteresowało.
A co to jest?
Co to jest? Aha.
O nie.
Kajdanek dla konia.
No to widać, nie? On tak jak bardziej na ten, no.
Mhm. Nawet nie myślę, jak ten koń był.
O, są tukany.
Bagneciki.
Patrz, jaki ładny tukan. To jest tukan, nie? On kolorowy, ładny, ładny tukan.
Mhm. Piękne z Murano.
Byk też jest ładny, ale tukan stanowczo ładny.
Te tukany czy pelikany? O, bardziej. W jakich cenach? 250 zł. Piękne.
Dobra cena. Jeszcze tego kolorowego, bardzo ładny. Ładny, nie? Piękny.
Piękny towar. Dziękuję bardzo.
Powiem Ci, że ten kolorowy mi się podoba. To mnie ciekawi, bo tutaj jest miszmasz.
No właśnie, to są najlepsze takie stoiska, gdzie jest wszystko.
Oj, oj.
Nie wiem, co to jest.
Anglia?
Anglia, no.
Anglia, no.
One chyba wszystkie są angielskie. Ta Anglia to ma taki, no. One mają taki specyficzny. Ale królik fajny, widziałeś?
Nie.
<laughs>
Tam jest.
Góra od kury.
Mhm.
Tylko niestety.
No, góra, gdyby ktoś szukał.
No, gdyby ktoś szukał, to jest góra.
Ale to nie jest chyba Polska, bo nie widać.
Nie widać jajeczek.
A nie wiem, czy jajeczka były u góry, czy u dołu. To trzeba będzie.
U góry na jajeczka. Ale jest i Włocławek, z tego co widzę, chyba że to jest koło. Może być koło.
Tam są wazoniki. Pomniejsze.
I jest Chodzież.
Mhm.
Iwona.
Nie, Marta.
Marta. <laughs> Weź śmieszna.
<laughs> Żartuję. Są kureczki.
To będą chyba Sławek. Nie będzie to Francja?
Nie, nie, to nie.
To nie jest Polska. Nie jest Polska, to nie są Ząbkowice.
Polskie chyba nie, no. Mhm.
Ale ciekawy jest. Taki ciekawy kolor.
No, no, no. No.
Bo dojść tam będzie ciężko.
Przepraszam. Jak dzbanek pan ceni? 350. 350. A czyje to?
Ząbkowice Fiedorowicz.
Fiedorowicz, no tak myślałem, ładny.
Fiodorowicz, no ładnie.
Mleczny, no przepiękny, bez uszkodzeń.
No. Ładny jest, no. No ładny jest.
I zapałę tam ma fajną.
My nie wchodzimy w polskie szkło, także... <laughs>
A co?
Ale podoba nam się.
Nie, ładny, ładny.
<laughs> Ładny jest. I w moich kolorach normalnie, no.
Co ci się spodobało coś?
Po coś tu przyprowadził mnie?
Nic mi nie mów.
Po coś mnie tu przyprowadził? Tylko jak zwykle nie ma dekielka. Kurde, a to chyba jest bez.
To jest wazon, to nie jest ten...
To jest wazon. Włocławek, nie?
No.
Ciekawe, w jakiej cenie pan ma. Kurna, taki w moich...
A ze stówkę.
Trzeba spytać ile.
No, tutaj też pan ma ładne szkiełka. Ta muszla piękna. Ćmielów.
Dzień dobry. Ja nie znam ludzi, <laughs> ale mi mówią dzień dobry, nie wiem, kto to był.
Pewnie cię nie znają.
A to jest miśnia, miśnia, czy miśnia podrobiona?
Miśnia. To jest miśnia. Miśnia.
Ale ładnie.
Piękny stary Ćmielów.
To?
Dzień dobry.
Dzień dobry, no brzydkich rzeczy nie ma.
No, widzę same piękne rzeczy.
I w dobrym towarzystwie. Ale pokażę Państwu ciekawostkę, której nie widzieliście nigdy.
Aha.
Bo mnie zaskoczyło, jak tyle lat handluję tym. To jest oto cudo. Jak pan odwróci, to pan teraz dopiero zobaczy.
No ładne.
Niech pan powie, co to jest. Tak?
No.
No to przecież nie widziałam, nie? Nie wiem, co to jest.
No to niech pan
KPN?
Tułowica? Rosenthal.
Rosenthal. Kurczę, przedwojenny.
przedwojenny.
Że oni takie rzeczy robili,
Pięknie.
No, oni robili izolatory.
nie? O proszę.
No, ale to mnie rozwaliło, nie? Po prostu kantynowy kubek.
No. I że to jeszcze...
Tylko, no, brakuje tylko SS.
W życiu bym nie powiedziała, że to jest.
W jakiej cenie?
No.
150 zł.
150 zł.
Nie powiedziałabym, że to jest.
Tak.
Pierwszy, no mówię pani, że ja po prostu nie wierzyłem w to, co widzę.
<laughs> No, no. Dokładnie. A dzbanek z Włocławka?
Wazon.
Wazon? No.
Wazon 4 dychy.
Ładne, mówiłam do męża, po coś mnie tu przeprowadził, już mam tyle wazonów z Włocławka, że... <clears throat> Ale wiesz co, ta zielona jest ładniejsza, moim zdaniem, mi się bardziej podoba. Ten koszyczek zielony, jak nie lubię koszyczków, to nie jest ładny. <laughs> Ładne, nie?
Rapsodia.
To też jest ten.
Oho.
Hermanowa. Ten jest ładny, nie? Patrz.
Mi się bardziej ta rapsodia podoba.
Rapsodia, no, piękna rapsodia.
Mhm. Lata 60.
Ładna.
No,
Czechy.
Ciekawe w jakiej cenie, ale ładna, ładna. Ładna rapsodia. A jest mokro panu tutaj. To też jest rapsodia, tylko mikro.
Tak. Mhm. Te cztery kolory robią robotę.
Powiem ci, że cena wazonika mnie zaskoczyła, bo żeśmy tak obstawiali, że będzie chciał pan ze stówkę, nie? Za ten wazonik.
Mhm. To bierzesz go?
Tylko 4 dyszki.
Chcesz go?
No nie wiem. No podoba mi się, ładny jest. <laughs> Już mam tyle wazonów.
No, no właśnie.
<laughs> Właśnie. Niebieski ten kręcony.
Nie, on nie będzie ci pasował, wiesz?
Raczej nie. Bym powiedziała.
to jest przedwojenne.
Ten taki mamy wąski, wiesz?
To jest podwójna soczewka, nie?
Widzisz? Już?
Jest dwa razy soczewka w soczewce.
No. No.
Mhm.
Tak mamy ten wąski, nie?
Bardzo rzadki wazon.
No widać, że on jest, no jest konkretny. Także
Jaka cena?
Zrobienie tego ręcznie 350.
350.
350 zł.
Także to i tak jest dobra cena.
Mhm.
Bardzo dobra cena. Bo fajny jest. Ten jest ładny. Widzisz Murano? Trzy Czechy.
Ja się nie znam, kobieto.
Ale ładny.
<laughs>
Ładny, chociaż ten też jest.
Jak tutaj pan obok powiedział, co tu nie jest ładnego. Dla każdego coś miłego. I pięknego, i ładnego.
Nie, nie, tamten jest piękny. Ajajajajaj. Patrz, nasz dzbanek. Tylko mamy mniejszy chyba, nie? To będzie ten, co mamy parową?
Ale może być, że to jest parowa.
Czy nie? Powiem ci, że bardzo podobne wzory są. Poczekaj, ja sobie odwrócę. Nie.
No, Tiefenfurt.
Parowa.
Mhm.
Tiefenfurt, no. To jest chyba ten sam, co...
Tylko szukamy
Tak, ten sam, co mamy. My szukamy filiżanek do tego. Tak.
filiżanek, no.
To jest to samo, co mamy, ten zestaw.
Mhm.
Tylko że my mamy jeszcze cukierniczkę.
Albo bardzo zbliżone, no.
A bardzo podobno. Mamy cukierniczkę, a szukamy właśnie filiżanek i podstawek, talerzyków, no. Ładniejszy.
Który? No. Będę musiał to trochę wyciszyć.
To co to jest? Ciekawe. Ojej, Made in China, ale powiem ci, ale to jest takie jakbyś na jajko.
Ostatnio to nagrywałem. Mhm. Tutaj u chłopaków obok kupiłem tułowicę.
No, takie jakby na jajko, nie?
<laughs> No. Tutaj przynajmniej porozkładane. Dużo stanowisk jest nieporozkładanych, bo pogoda niepewna i ludzie czekają, czy ten deszcz będzie, czy nie będzie. No, ale przyjechali. Widzicie, przyjechali, coś tam porozkładali się, także mam nadzieję, będzie co nagrać, wam pokazać. Tutaj na samym wjeździe jesteśmy. To wchodząc na targ po prawej stronie, tutaj te kartoniki takie wypaśne. Taki mleczniczek, ale do filiżanek tych jarmarcznych. Ładny staruszek.
Ciekawe, co to za sygnatura. W. A też bardzo ładne. A z ciekawości. Bogucice swoje przeżył. Albo po prostu jest ukryty, wystarczyłoby go przetrzeć i będzie piękny. Jest z bąblami. Ciekawe, co to za wazonik. Ciekawe szkiełko.
Puszczał to największy obciach za naszych czasów. A teraz 900 zł, nie? Nie było większego obciachu jak ta kura na telewizorze.
<laughs> Nie wiem, czy słyszeliście? Największy obciach to kura na telewizorze. I to taka za 9 stówek.
To też jest Francja.
Mhm.
Oj, pani nie wzięła tej miseczki z Cepeli.
Nie?
Nie.
Nie kupiła? Możesz sobie kupić.
Nie kupiła. No tu jest, zaraz za tobą, przed tobą.
O, jest.
No to jest Cepelia, nie?
Mhm.
Moim zdaniem.
Na pewno.
Malowanie jest.
100% Cepelia Opole.
No, malowanie jest, no. Na Wawel, nie?
No, Cepelia Opole, ręcznie zdobione.
No. No. Ładna jest. O proszę, sułtan.
Mazur Agnieszka.
No. Patrz tu.
1986. No.
Ale ładna.
Jarmarczna.
Ale ładna. Ciekawe w jakiej cenie. Ładna. Piękna. Ta jest ładna.
Zapytaj.
No spytaj ile.
Ile taka filiżanka? 7 dyszek. A miska? 8 dych.
Ładna, ta jest ładna. Ta jest bardzo ładna.
Mhm.
Mam się, ale to się zastanowię.
Słuczan. Słuczan Orkus.
Taki bolek.
Zobacz, jaki bolek. Ustawiasz ile za bolka? 150?
Dużo.
No. Tak myślę.
Tu też Opole.
A, cepelia też ładna. A to jest ten, no,
No widzę, że wpadła cała kolekcja.
to jest Tarnowiec, nie?
Mhm.
To też ten sam Tarnowiec. Mi się te podobają, nie? Te ząbkowice, ale nie zielone, tylko takie niebieskie. O, patrz tutaj. Tutaj to jest w ogóle z dodatkiem.
To są mrówki turystyczne. One jeżdżą z targu na targ.
A patrz, jakie tutaj Sławek są te, widziałeś?
Przepraszam.
Jakie jest, tutaj są te, jak one ma kory?
Makory?
No, to jest makora, nie? Czy nie?
Aha.
Czy nie? Patrz.
Aha. O. Makora, krosno. Mhm.
Ale tu jest więcej takich tych, nie?
No jest, jest. Cały zestaw.
I tu.
Cała kolekcja.
To jest ładny.
No, będziemy się widzieć ze Sławkiem i Joasią dzisiaj, także ich tutaj skierujemy. Patrz, jaki słuczan wielki.
Uuu, ładny. Nawet kolor jest ładny. Ładny kolor. O proszę. Jest kolejna.
Mhm.
Ładny.
Mówię, trafiła się cała kolekcja.
Mhm.
Ktoś zbierał. A dziś szuka nowych właścicieli. Tutaj pozdrowionka dla Hubercika.
No, chodzież.
Ciasteczka naszego YouTube'owego.
Ale bardzo zajechana ta chodzież.
Oj tam, oj tam.
Ale ładna.
Te komórki.
Ale jaki tu jest ładny, słuchaj. Też jest chodzież, nie? Czy nie? Jak myślisz? Nie, nie będzie chodzież. Nie, chodzież chyba. Tylko to może być ten na import, wiesz?
Pewnie Royal Design, no.
Może być na ten, ale...
Pewnie tak. Dobra, dla mnie nic nie ma, nie?
O, kaczuszka. Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Lecimy dalej.
<laughs> Tutaj masz jeszcze mlecznik.
O, następny. No.
Już nagrałem. Włocławeczek.
No, bardzo zajechane, ale nie mam jeszcze filiżanek.
Tutaj kolega z YouTube'a, ale chińskiego albo innego azjatyckiego.
Nikt nie pomylił i nie pojadł.
Kolekcja zegarów. Znajomych od groma tutaj. <laughs> Przynajmniej u znajomych można coś nagrać fajnego. Bo tak to czasem jest problem. Także macie tutaj tego towaru pięknego. A klamry w jakich cenach? Różnych czy?
Różne, no bo to tam są różne stany i różne jednostki, nie?
Mhm.
To i ceny są różne.
A mniej więcej?
Ile ty chcesz za SS-ki? Mój.
Dwie stówki?
No nie, 200, 2000, tak.
2000. Za to? Grubo.
Gdzie no za dwie stówki SS?
Grubo.
Wykopu nawet.
Nie, nie znam się, dlatego pytam.
To normalnie 1000 euro, jak była w ładniejszym stanie.
Tak?
No, te SS-ki to teraz wygięte mają ceny.
O. Mhm. Tutaj widzę zarany. Bagneciki. Dzięki za możliwość nagrania.
No. A na co chcesz wymienić? Możemy wymienić, tylko no kali nie ma, bo wiadomo, ale no jeszcze taki jest jeszcze taki
Proszę pana, proszę pana, będę w telewizji.
Nie, <laughs> tak.
nawet dosyć, dosyć rzeźki.
No, nie, nie, nie będzie pan. Dobra.
Robi się gorąco, no.
Duchota, no.
Lecimy, nie?
No.
Lecimy dalej.
Zrobiliśmy wam sztuczny tłok. Klienci przyszli, my spadamy.
<laughs> Co do deseczki.
<laughs> Na razie, powodzenia.
No, Bolesławiec. Tylko to jest nowe, nie?
Mhm. Mhm.
Noweczki. Chociaż już jest, widzisz, po...
To nie może być nowe, bo spękane.
No nie będzie, no już spękana jest, nie?
No.
A to jest na świeczkę.
Bolesławie.
Też jest Bolek. Też jest Bolek. To jest Bolek stary, nie?
Mhm. Bolek, Bolek. Matylajta.
No to no. Ładnie.
Rozentalki po stówce.
Tam to jest ciekawe na tych nóżkach takich ładnych, nie?
Nie wiem co, ale bardzo ładne.
Ładne, ładne.
<laughs> Teletubiś.
Idę na ten, idę na filiżanki.
Filiżanki.
Na filiżanki.
Bawaria 35.
35 takie ładne.
Mhm.
Czy jakąś torbę pani ma, czy nie?
To jest ciekawe. Anglia będzie nie Winterling.
Winterling.
Po 5 dyszek. I też Winter. 5 dyszek.
Kubki po 25. Mhm.
Kiedyś takie gdzieś podobne, nie? A ile?
Mhm.
25 zł.
25 zł, no. Kakao.
Ojeju, ale się woda. Ciekawe bolki. Nie. To tylko myśmy wtedy taki unik.
Chyba nie w tej cenie.
No, 45. Dlaczego?
Każdy inny, z miesiącami są te.
Tylko że no tak, w sumie tak.
Mhm.
Ale nie są wszystkie miesiące, bo panie sobie biorą tylko ze swoim miesiącem urodzenia, więc już są przebrane.
No, koteczki.
Koteczki, no. Patrz, jaka sowa, ale fajna sowa. Ta, patrz, tu.
Mhm.
Taka fajna. Kurczę. 50 zł pewnie gra, ale kurna, fajna.
Tutaj Murano, Medici. Talerzyki z koteczkami. Kurde, wytargam, wytargam. Ładna, kolorystycznie wyostrzysz. O. Kolorystycznie fajna rybka. 45 zł. Piękna. I cena naprawdę super. 45 zł. Delfinek. Delfinek w jakiej cenie?
35 zł.
Bardzo ładny.
Ręka ci trzęsie.
No.
Dzień dobry.
Dobra, lecimy dalej.
To przeceniłam na połowę ceny.
Maselniczka można powiedzieć, że z pawiem. Tak mi się wydaje.
Może brudne po prostu.
To byś musiał wysłać światło zobaczyć. Czuć aparat.
Da radę. Albo frezareczką.
Tutaj znów mamy makorę. Minutą, przepraszam, wlazłem w coś.
Dobra. To się zastanów, bo tu już jak zwykle ja widzę parę rzeczy.
Proszę wybierać.
Jest 110, widzisz tu?
Ta hotspotka jest ładna, mi się podoba.
Ten wazon?
Ten, co pan odłożył.
Mhm.
Tamta.
Zaraz, zaraz wrócę.
O, przepraszam. To jest ładna.
Piękna. Za ile?
Ładna. To jest stówka.
Stówka.
No, ładna jest.
O.
Bardzo ładna.
No ładne jest, ładne. Tam takie małe mankamenty, ale to nie przeszkadzają.
No, ale bardzo ładna jest.
Mhm.
No, wybarwienie ma ładne.
Piękna, no. Bardzo ładna.
Mhm. Mhm. Już, już, już. To nie jest popielniczka.
Na cukierki, na jakieś takie, na kwiatki nawet.
No, bo to tak nie te, nie? No, jako osłonka nawet może być, nie? Ładna jest. Ładna, mi się podoba.
Silniczek zaburtowy. Chyba salut. Sobie tu tylko zobaczę.
Cynkowe jakieś normalne. Powojenne.
Weisswasser.
O, jest ta makora ładna.
I tutaj też jest makora.
Jaka cena? Ale ta jest ładna.
Mhm.
Ta jest ładna. Bardzo ładny kolor. Butelkowa zieleń. A to jest ciekawe, ten wazonik jest ciekawy. Mi się przynajmniej rzucił w oczy.
A mi się to...
No nie, mi bardziej wazonik się rzucił.
<laughs> Mi się bardziej to szkło rzuciło w oczy.
A co to jest? Co to jest?
Co to jest?
Ani wazonik.
Dobra.
No, się domyśl.
Nie było tematu.
Wszystko na temat.
No bo to ani wazonik, ani...
Jakaś forma szklana. Nie wiem, co to jest. Biżuteria, także pozdrowionka dla naszej pani Joasi.
No wiem, ale co?
Takie coś się za młodego robiło.
Biżuterię chodzi, to ja muszę przyjść zobaczyć.
Ale z noszeniem było gorzej. O, już Ola, już ten, to ja uciekam. Ciekawy serwisik z Wałbrzycha.
Za duże i za kolorowe.
No to ładnie.
A co to właśnie?
Wałbrzych.
Ciekawe. Za duże i za kolorowe. A, jaki fajny ten, widziałeś?
Kałamarzyk.
Kałamarzyk fajny. Fajny, zgrabny, malutki, elegancki. Fajny.
Kałamarze to Natalia.
No.
A są leciutkie, tak, przypominają malachit,
Pozdrawiamy przy okazji.
i no ale leciutkie są.
I Basiunię.
Nie, no to kamień jest, to jest twarde, wbrew pozorom, nie? No i nie ma żadnych tam ubytków, więc to tak jest.
A tak, okulary sobie kup. Albo lornetkę.
Nie, przepraszam, dopiero w środę idę do okulisty. Tutaj było, tak.